Cześć. Pamiętacie trzy minuty o? Gdzieś tam na granicy kadru można zobaczyć jeszcze to logo. Trzy minuty o były o książkach, o komiksach, które w danym momencie bardzo mocno podgrzewały <laughs> mnie, o których lubiłam opowiadać, które lubiłam rzecz jasna czytać. Wiecznie obiecywałam, że zacznę recenzować filmy, że może to się rozszerzy wreszcie, że będzie trochę coś innego. Byłam na tym nieustannie kolowana w różnych komentarzach, gdzie są te rzeczy, które obiecuję. Ale ze mną jest tak, że żarna mielą długo, ale skutecznie. Więc oto przybywam z pierwszą recenzją filmową. Tak, Kaja Klimek, krytyczka filmowa, a recenzje gdzie? Recenzje tylko na Filmwebie, opowieści o filmach i o moich opiniach na ich temat gdzieś w D K F-ach, na spotkaniach z publicznością, albo wtedy, kiedy ktoś mnie zapyta, czasami na Facebooku, czasami na Instagramie, ale nie na YouTubie. Więc już pora, myślę, przejść do rzeczy i faktycznie może zacząć robić coś w tym kierunku, żeby moje recenzje znajdowały się również na YouTubie. I wybrałam jako pierwszy film, który ze mną bardzo mocno siedzi. I jest to nowy film Pedro Almodovara pod tytułem W pokoju obok. Kiedy wejdziecie na Filmweb i zobaczycie oceny, które tam do tej pory się pojawiły, a mówię to z perspektywy drugiej połowy grudnia, czyli jeszcze przed premierą oficjalną tego filmu, która dwudziestego siódmego grudnia film wprowadza do dystrybucji Gutek Film, ale jak to dzisiaj bywa z dystrybucją, sami wiecie, pokazów przedpremierowych jest cała masa przeróżnych filmów, które chcemy obejrzeć, które są bardzo oczekiwane. One do nas docierają trochę wcześniej niż tak zwana oficjalna premiera, trochę zmienił się ten system dystrybucji. Lubimy eventy, lubimy spotkania i dystrybutorzy wychodzą nam naprzeciw, więc ja mówię to przed oficjalną premierą, ale film już jest oglądany, już jest odbierany. Kiedy wejdziecie na Filmweb i zobaczycie jego oceny, one są dosyć niskie. Są trójeczki, są czwóreczki, są piąteczki, to są głównie oceny z czasu festiwalu w Wenecji sprzed <laughs> Złotej Nagrody, czyli Złotych Lwów w Wenecji dla filmu Pedro Almodovara, które zaskoczyły chyba nie tylko jego, ale również krytyków. Nikt się tej właśnie Złotej Palmy tam raczej nie spodziewał. Pedro Almodovar, lat siedemdziesiąt pięć, jego pierwsza poważna nagroda na tej klasy festiwalu. To jest jego bodajże dwudziesty drugi film, więc dosyć zabawna historia sama przez się. I też film, który no, wzbudził pewne kontrowersje i dosyć chłodny odbiór ze względu na język, na jego literackość, na sztywną grę aktorską, choć grają tutaj Tilda Swinton, Julianne Moore i John Turturro. Jest też Alessandro Nivola, którego później wkrótce już zobaczymy w The Brutalist Brady'ego Corbeta. To jest taki mistrz drugiego planu. Ja uwielbiam, kiedy on się pojawia na ekranie. Tutaj w niewielkiej roli, ale mocnej. Więc tak, ten film raczej rozczarował, raczej Wybuchały salwy śmiechu podczas festiwalu w Wenecji. Kiedy ja go pokazywałam publiczności w ramach moich seansów premierowych w Kinotece, to też w pewnych miejscach publiczność się śmiała, ale to nie zmienia faktu, że to jest naprawdę dobry film. Moja ocena to siedem na dziesięć i serduszko, bo przyznam szczerze, że ten film, tak jak powiedziałam wcześniej, bardzo mocno ze mną siedzi. Wzbudził we mnie bardzo dużo przemyśleń i emocji również, mimo że właśnie emocje są tutaj trochę bardziej wyciszone. To na co za, na samym początku oglądania tego filmu zwracamy uwagę, to rzecz jasna sposób podawania dialogów i język tej opowieści, bo to pierwszy pełnometrażowy, po dwóch filmach krótkometrażowych, film Pedro Almodovara właśnie w języku angielskim. Z czego to wynika? Wynika to z potrzeby tej historii bohaterki książki Sigrid Nunez, polski tytuł Pełnia miłości, wydało wydawnictwo Pauza, to Amerykanki, więc trudno tutaj zmieniać im <laughs> narodowość. Tym tropem poszedł Pedro Almodovar, bo kiedy przeczytał tę książkę, to poruszyła go właśnie historia przyjaciółek, z których jedna prosi drugą o rzecz naprawdę klasy i wagi ciężkiej, czyli o to, żeby była z nią podczas jej odchodzenia, podczas procesu żegnania się z życiem. I to dla Pedro Almodovara, którego oczywiście kojarzymy jako, o, chciałam powiedzieć historyka, <laughs> jako filmowca, który sięga po trudne tematy, te, tematy um, związane z ludzką traumą, z różnymi przeżyciami, z, z nałogami, z chorobami. No zresztą Ból i blask to film, w którym sam mierzy się ze sobą i swoimi przypadłościami. Mamy też poczucie śmiertelności, tak jak już mówiłam, lat siedemdziesiąt pięć, niejednokrotnie mówi w wywiadach o tym, że sam się zastanawia nad tym, ile jeszcze mu czasu zostało, ile filmów będzie w stanie zrealizować, ale chciał zrealizować właśnie, jak sam mówi, lekki film o śmiertelności. Pytanie, czy mu wyszło? Moim zdaniem wyszło mu niebywale dobrze, gdyż lekki film o śmiertelności to właśnie chyba to, z czym mamy tutaj do czynienia, bo wszystko w przypadku tego filmu jest bardzo almodowarowskie, czyli są kolory, są akurat swetry, dlatego założyłam tutaj taki sweter w różnych kolorach, żeby gdzieś nawiązywać jakoś do, do tego filmu. Wiecie, że kolory są mi bliskie i bardzo lubię wszystko, co kolorowe i wszystko, co właśnie barwne jakoś i, i tęczowe w moim życiu, więc tutaj te kolory znaczące z czerwonym na czele znajdziemy w tym filmie. Znajdziemy też pewien rodzaj wzniosłego melodramatyzmu. Dla niektórych to już zakrawa o kicz i faktycznie niektóre sceny, w których emocje, do których być może jesteśmy przyzwyczajeni w filmach Almodovara, wybuchają z taką potężną siłą, jak te sceny retrospekcji, mogą być z naddatkiem, ale melodramat to w ogóle jest jednak gatunek, który jest z naddatkiem. To gatunek ekscesu, który ma sprawić, że będziemy płakać, że wyciśnie z nas te łzy, więc sceny melodramatyczne Mają taki walor lekko, powiedziałabym, zakrawający na kicz, ale emocje, z którymi tutaj mamy do czynienia, są bardzo mocno takie jak w jego filmach, czyli jest kwestia rodziny, jest kwestia macierzyństwa, jest kwestia mierzenia się z, ze swoimi wcześniejszymi dokonaniami w życiu, pewnego rozliczenia, z jakim tutaj mamy do czynienia. Też bohaterka grana przez Tildę Swinton musi się zmierzyć z własną śmiertelnością, chociaż poznajemy ją jako osobę niezłomną, nieugiętą, taką potężną postać, która niejedno w życiu przeżyła, a teraz właśnie na własnych warunkach postanawia z tym życiem się pożegnać. Do tego mamy Julianne Moore, która jako żywo przypomina mi w tym filmie o takim słynnym filmiku, który znajdziecie na YouTubie pod tytułem Julianne Moore Love, Loves to Cry, a, a my właściwie Love to Cry razem z nią, bo jest tą postacią, która jest dużo bardziej emocjonalna i która też mierzy się z różnego rodzaju lękami w tym filmie. No i ten duet jest niebywały, ten duet jest pociągnięty oczywiście almodowarową szatą kolorystyczną w tych pięknych wnętrzach, do których aż chciałoby się wprowadzić. Nie mówię tylko o nowojorskich wnętrzach, które są rzecz jasna z wyższych sfer, to są mieszkania, w których widać bogactwo, ten szpital, w którym spotykamy Tildę Swinton, to ten z najwyższej półki, ale też ów dom, do którego bohaterki trafiają, który wynajmują, to też dom dla fanów architektury, choć spotkałam się z, ze stwierdzeniem, że ze wnętrze do wnętrza tutaj nie pasuje. Dla mnie ten dom, który nosi nazwę Casa Choque, czytam to z języka polskiego, bo nie mam zielonego pojęcia, jak przeczytać to po hiszpańsku, to akurat dom, który nie leży w okolicach Nowego Jorku, tylko w Hiszpanii, niedaleko Madrytu. Projekt inspirowany działalnością Le Corbusiera, więc jeśli są tutaj architektoniczne geeki takie jak ja, to myślę, że aż po prostu coś przebiega po nas dreszcz. Dom, który składa się z poszczególnych segmentów tych właśnie pokoi obok siebie, w których różne rzeczy możemy spotkać, bo ten film też jest trochę taki stworzony z różnych rodzajów pokoików, które obok siebie stoją, nie zawsze są ze sobą połączone, ale czy nie tak jest w filmach Almodovara, że mamy rozsypaną historię wielu bohaterów, którzy ze sobą się spotykają, wybuchy emocji i powiązania, o których nie mieliśmy pojęcia. Mam wrażenie, że tutaj trochę tak jest, tylko w mniejszej skali. Ta skala mikro, skala teatralna, z którą mamy do czynienia, moim zdaniem niczego temu filmowi nie odbiera, szczególnie, że właśnie wybrzmiewają te najważniejsze tematy, na których Almodovarowi zależało.
Ja tutaj odniosę się też do recenzji jednego z krytyków, który jest dla mnie bardzo ważny. Bardzo śledzę każdą wypowiedź Marka Kermode'a, bo on potrafi film zaorać jak nikt. Klasyczne są jego recenzje Seks w Wielkim Mieście dwa, to jest jeden z takich najostrzejszych flame'ów, z, jakich, z jakimi miałam do czynienia w krytyce filmowej, ale też chociażby jego jazda po Megalopolis całkiem niedawna, polecam na YouTubie. On o tym filmie mówił, że jest niedoważony właściwie, że w różnych miejscach ma takie poczucie, że go to um, nie wciąga tak jak powinno, że zostaje trochę na brzegu, ale co do tematyki tego filmu zwrócił uwagę bardzo trafnie na to, że to jest film, który pokazuje, jak sztuka dodaje nam sił i dodaje nam energii do życia do momentu, kiedy przestaje działać. Bo kiedy spojrzymy na bohaterkę graną przez Tildę Swinton, to właśnie ten rodzaj decyzji czy pewnego braku utraty smaku, o czym ona zresztą mówi w tym filmie, jest dojmujący. Ona już podejmuje decyzję na temat ostatniego filmu, który chce obejrzeć, na temat tego, czy chce czytać, czy nie chce czytać, bo te wszystkie rzeczy są bardzo dla niej namacalne i to się trochę w tym filmie właśnie rozmywa. Jej pęd do życia zostaje w pewnym sensie wyhamowany i ten czas odchodzenia właśnie w taki sposób jest pokazany. Jednocześnie pojawia się pytanie i to jest takie pytanie, które mi właśnie z tego filmu zostało i które mi bardzo mocno towarzyszy i towarzyszyć będzie, czyli co to znaczy być żywym, co nas trzyma przy życiu. To są takie pytania naprawdę na koniec roku bardzo mocne, bo w tym filmie widzimy, że jedną z tych rzeczy, które może mogą nas trzymać przy życiu, jest przyjaźń, może być nią miłość, może być nią praca, może być nią relacja z kimś z przeszłości, a może być nią sztuka właściwie, tą, tą rzeczą, która sprawia, że chce nam się żyć. Może być też piękno przyrody, dotyk igieł na poszyciu leśnym, czy padające płatki śniegu. To mogą być rzeczy wielkie i rzeczy małe. I to pytanie, myślę, że każdy, kto ten film obejrzy i z nim zarezonuje jakoś, że tak użyję tego słowa, będzie sobie mógł zadać, bo mam wrażenie, że te rzeczy tylko czekają, żeby je w tym filmie odkryć. Ja przyznam szczerze, że kiedy go oglądałam, to musiałam się go nauczyć przez ów język, o którym już wspomniałam na początku, czyli fakt, że lepiej by to chyba wszystko brzmiało po hiszpańsku, aczkolwiek kiedy czytałam wywiad z Pedro Almodovarem, to on mówił, że on dokładnie tak samo pisze w języku hiszpańskim, jak ten film został napisany w języku angielskim, czyli używając języka bardzo formalnego, bardzo nierealistycznego, bardzo literackiego, Po to właśnie, żeby pokazać, że dialogi niekoniecznie muszą być realistyczne. No, zderzenie z językiem angielskim, który wszyscy mniej więcej znamy, jest tutaj dosyć trudne, bo jesteśmy przyzwyczajeni w kinie do tego, że język jest kolokwialny, że jest żywy. Tutaj jednak to są padające z ust słowa, a niekoniecznie płynąca ludzka gadka, <laughs> nazwijmy to tak. Zresztą anegdotą z planu jest to, że Tilda Swinton i Julianne Moore poprawiały te dialogi, mówiły, że tak ludzie nie mówią, że to nie jest nierealistyczne zupełnie. Almodovar w kilku miejscach poszedł im na ustępstwa, ale jednak bardzo zależało mu nad tym, żeby przenieść tę nierzeczywistość, pewną umowność tych dialogów właśnie do tego świata. Więc jeśli my podejdziemy też do tej historii dosyć umownie, biorąc wszystkie rzeczy, które związane są z Almodovarem ze sobą do oglądania tego filmu i pozwolimy sobie na chwilę zapomnieć, że ten język właściwie jest taki i że te wydarzenia nie wszystkie są bardzo realistyczne, to myślę, że to wybrzmi dla nas dużo lepiej i otworzy nas właśnie na tę opowieść o wspaniałej, trudnej, dojrzałej przyjaźni, przyjaźni, która właśnie nie boi się trudnych pytań czy trudnych próśb, na opowieść o tym, jak świat się zmienia na naszych oczach, bo tutaj jeszcze warto wspomnieć Johna Turturro z jego różnymi wjazdami i pojazdami na temat neoliberalizmu, skrajnej prawicy, katastrofy klimatycznej i pewnego antynatalizmu, który ta postać też reprezentuje, więc świat wokół nas zostaje skupiony w tej jednej postaci. No i też jest to opowieść o tym, że nasi przodkowie to trochę duchy, które nam towarzyszą, że osoby, które odchodzą, zostawiają część siebie razem z nami. No myślę, że to są rzeczy, z którymi warto się mierzyć również w kinie, a ja to wydanie Pedro Almodovarowe tej opowieści jak najbardziej kupuję. Jeśli wy go nie kupicie, to pamiętajcie o tym, że swetry, wnętrza, kolory, architektura są w tym filmie naprawdę wspaniałe. Dodałabym też ścieżkę dźwiękową, oczywiście scenografię, to już powiedziałam. Jest to Almodovar, taki sam jak zawsze, tylko troszeczkę inny. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym filmie, czy w ogóle Pedro Almodovar należy do ważnych dla Was reżyserów, na jakie filmy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku czekacie. Ja czekam najbardziej chyba na razie na The Brutalist Brady'ego Corbeta i to tak czekam w cudzysłowie, bo już ten film widziałam, ale na pewno o nim opowiem. No i dajcie też znać, czy chcecie więcej recenzji od Kai Klimek Kajutex na YouTubie.
bo może jest to jakiś nowy początek faktycznie takich pogadanko recenzyjek. Dobrze mi się o tym filmie opowiadało, mam poczucie spełnionego zadania na Filmwebie, tak jak mówiłam, moja ocena to siedem na dziesięć i tak zostanie. Dodałam serduszko i tego się będę trzymać i opatulając się w mój nad wyraz ciepły sweter, nie wiem, czy na tę porę roku nie za ciepły, bo zimy trochę brakuje, życzę Wam wspaniałego seansu w pokoju obok w reżyserii Pedro Almodovara, a jako taką dodatkową lekturkę podsyłam rzecz jasna książkę Sigrid Nunez Pełnia miłości, ale też Ostatni sen, czyli zestaw opowiadań autorstwa Pedro Almodovara, bo tam wybrzmiewa jego sposób pisania tak jakby w języku polskim, więc sprawdźcie sobie koniecznie. No i zachęcam oczywiście do wejścia również na mojego Patronite'a. Staram się być niezależna w swoich opiniach, chcę prezentować jak najlepszy content samego czubka Kajutexo Krzewu. Jeśli tego potrzebujecie, to może mój Patronite jest również dla Was. I cóż, dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia przy następnych okazjach na moim YouTubie. Kliknijcie follow i skomentujcie koniecznie, co o tym wszystkim myślicie. Pa!